Szymon Łuszczek przed naszą kamerą, doświadczony zawodnik, lider tej drużyny, kapitan, teraz drugi trener, a więc w CV no, tych roli, tych funkcji bardzo, bardzo dużo już naprawdę. Było kuszenie przed tym sezonem z innych klubów, duże wątpliwości, by tutaj zostać w tej Rudzie Śląskiej?
No, tak jak mówiłem kiedyś już miesiąc temu, naprawdę ofert akurat w te wakacje było dosyć dużo i praktycznie z dnia na dzień to jakoś wyszło, że zostaję w Gwieździe, bo jeszcze w poniedziałek myślałem, że będę z Rafałem Krzyśką w Tychach, ale po rozmowie z prezesem uznałem, że będę kontynuował dalej tutaj swoją przygodę.
Wiem, że to tam jakieś SMS-y były nawet do prezesa.
No w taki to sposób już ten ostateczny termin. Zastanawiałem się bardzo długo, bo wiadomo, Ekstraklasa kusiła, no i prezes Tychów tak samo mi bardzo dobre warunki zaoferował, więc było naprawdę dużo do przemyślenia. No myślę także, że oferta z Gliwic też była i też bardzo kusząca, bo też tam powstaje bardzo dobry zespół. No ale myślę, że względy te wszystkie sportowe, że prowadzę dzieci w Gwieździe, oraz rodzinne, że żona jest w ciąży i to tak wszystko na taki sposób zaważyło, że jednak postanowiłem zostać.
Gratulujemy z tej okazji, z tych powodów rodzinnych, że tak to powiem. A wracając do aspektów czysto sportowych, pierwszy mecz tak naprawdę w tym sezonie taki sparingowo, czysto macie za sobą, jak ty to widzisz z tych wielu funkcji, drugiego trenera, kapitana, takiego prawdziwego lidera tej drużyny, jak to widzisz? Czujesz się taki spokojny o dyspozycję Gwiazdy w tym sezonie?
No ja myślę, że tak, że nie będzie to źle wyglądało, tym bardziej, że zostaje 6 tych osób z Bartkiem Siadulem i z Pawłem Martynem na czele, czy Arielem Piaseckim i ten trzon taki zostaje z tych zawodników, którzy grali w tej drugiej. Wiadomo, że dojdzie na pewno dużo zawodników, którzy muszą się przede wszystkim ograć w tej drużynie, wszystkie te względy taktyczne poznać, ale myślę, że na to przyjdzie czas i właśnie tak temu celowi służą taki turniej, żeby ci zawodnicy mogli się pokazać, czy się nadają do tego zespołu, czy się nie nadają.
Duża rola znowu na tych doświadczonych zawodnikach, przede wszystkim dla ciebie ta rola, by tą młodzież wkomponować do tego zespołu, by ci młodzi gdzieś tam poczuli się pewniej w tej szatni, w tym zespole.
No na pewno jak 3 lata temu zaczynaliśmy, również taka sytuacja była też, jak wchodziłem do szatni wielu młodych zawodników. Teraz to znowu się powtarza, że tylu zawodników młodych, wchodząc w pierwszy trening do szatni, to naprawdę kilku nie poznałem w ogóle chłopców, więc to ciekawie się tam zapowiada. No ale zobaczymy. No myślę, że ci doświadczeni zawodnicy, tak jak ja, czy Bartek Siadul, czy Ariel Piasecki, Jakoś postarałem się zmotywować tych młodych zawodników do walki i zaangażowania na boisku.
Tutaj koledzy z boku ci nie pomagają w koncentracji podczas wywiadu, ale rozumiem, że nie będziesz musiał przeglądać strony internetowej i szukać kolegów z szatni, jak mają na imię.
Nie, mam nadzieję, że tak, chociaż mam ciężko zapamiętać niektóre imiona, ale mam nadzieję, że to raz, dwa się nauczę.
Powiedz mi jeszcze tak naprawdę, jak widzisz rolę trenera, nowy trener gdzieś tam z pewnością bardzo mocną pozycję miał Rafała Krzyśka. To też z pewnością dla Tomka Klimasa nie będzie łatwe zadanie, zwłaszcza w początkowych momentach.
No na pewno. Po 3 latach Rafał się rozstał z klubem. Myślę, że ale warsztat Tomka jest naprawdę bardzo duży, pomimo tego młodego wieku i ja będę starał mu się pomóc w tym, żeby jak najlepiej tą drużynę poprowadził. Myślę, że sobie poradzi, spokojnie sobie poradzi i te pierwsze mecze już przekonają wszystkich, że naprawdę nadaje się do tej funkcji.
Prezes mówi przede wszystkim gdzieś tam w drugim sezonie powalczyć o awans, ten taki, zbudować takie podwaliny na ewentualny następny sukces. Tomek Klimas mówi powalczyć o taką nawet trójkę. Jak ty byś oceniał taki potencjał Gwiazdy?
No ja myślę, że jeśli dojdzie z 3 zawodników, wiadomo, że można łączyć także zawodników z boisk trawiastych, to myślę, że naprawdę, że ta drużyna będzie mocna i będzie walczyła tam o tą pierwszą trójkę. No ale przede wszystkim musimy ograć tą młodzież, którą mamy i temu będzie ten sezon służył, ale nie wydaje mi się, żebyśmy jakoś tam źle się prezentowali. Myślę, że ta pierwsza trójka na pewno będzie osiągalna.
Można łączyć boisko trawiaste z halą. To taki plus dla Gwiazdy, czy raczej dla rywali Gwiazdy? No bo wy macie takich piłkarzy, którzy potrafią grać na hali, a inni mogą wyciągać wręcz z boisk trawiastych. To raczej Tomek Klimas podkreślił też, raczej plus dla innych drużyn w tym momencie.
Tak, zdecydowanie. U nas praktycznie żaden zawodnik nie grał na dużym boisku, aczkolwiek teraz może starać się łączyć te boisko z halą. Ale faktycznie jest tak, że na pewno dużo zespołów się wzmocni na tym, że można łączyć to. U nas to nie było potrzebne i przyznaję szczerze, że oboje z Tomkiem byliśmy przeciwni temu, żeby to łączyć. No ale tak jak jest, tak podjęto taką decyzję, będziemy się tak respektować. I myślę, że my także możemy pozyskać ze dwóch zawodników, którzy grają na dużych boiskach i którzy kiedyś grali na hali i dobrze prezentują się na tej hali.
Ten turniej to tak naprawdę bardziej takie poznanie, czy już gdzieś też rozeznanie sił waszych tak w tym na hali?
No ja myślę, że tu są takie dużo zespołów takich środowiskowych, więc pewnie jakieś tam rozpoznanie, ale nie ukrywam, że no jako Gwiazda reprezentujemy klub, no i chcielibyśmy tutaj powalczyć. Nie wiem, jak to zareaguje na to trener, pewnie będzie chciał ogrywać tych zawodników, Ale mam nadzieję, że w końcowej fazie postawię już na te doświadczenie i będziemy walczyć o zwycięstwo w tym turnieju.
Pierwszego meczu niezadowolony jest.
No tak średnio jestem zadowolony, bo miało to wyglądało łatwo do pewnego momentu, 3-0 prowadziliśmy i potem to się już tak trochę wszystko jakoś rozleciało. Aczkolwiek no myślę, że z każdym meczem to będzie coraz lepiej i że będziemy podążali ku temu, żeby wygrać ten turniej.
Humory w każdym razie patrząc na was dopisują i to chyba jest dobre, to jest pozytyw taki.
No na pewno no nie przyjechaliśmy tutaj z jakąś presją, z jakimś nastawieniem, że musimy koniecznie wygrać, więc myślę, że spokojnie sobie w wesołej atmosferze ten dzień spędzimy.